Chris Evans został obsadzony w nowym filmie Avengers. Spektakularne powroty. Aktor znany szerszej publiczności głównie z roli Kapitana Ameryki Chris Evans wystąpi oficjalnie w filmie Avengers Doomsday. Na razie nie wiadomo, w jaką rolę się wcieli, lecz są plotki, jakoby miałoby to być postać z komiksów Nomad. Jednocześnie dostaliśmy także drugą informację, jakoby Marvel pracował nad kolejnym filmem o Steve'ie Rogersie razem z Peggy Carter, lecz projekt został ostatecznie anulowany, bo Marvelowi nie udało się ułożyć odpowiedniej historii do tego filmu. Lecz jednak Hayley Atwell do swojej roli powróci, lecz także w filmie Avengers Doomsday. I na serio, jak ja zobaczę, że będzie to wersja Kapitan Carter z serialu What If, to naprawdę wyjdę z seansu w trakcie oglądania filmu. A wy co o tym sądzicie? Zostaw followa, by niczego nie przegapić, bo wbijamy pięć ka przed końcem roku.